Od ostatniego rozpierdolu minął miesiąc. Zamieszkaliśmy u Dawidka, który handluje bronią. Ten zajebisty leko jebnięty koleś brał nas na robotę jako obstawa i dzielił się z nami świeżym kopytem oraz hajsem. Wstałem najebany w cztery dupy, bo usłyszałem pukanie do drzwi. Dawida nie było nigdzie w pokoju, więc podejrzewałem, że to on. Otworzyłem drzwi, po czym dostałem w brzucha. Do mieszkania wtargnęło trzech skurwieli z klamkami. Skurwiele nie wiedzieli, że zawsze w gaciach trzymam dziewiątkę właśnie na taką okazję. Co tu się odjebało? Może Dawid miał jakieś długi? To w sumie możliwe, w ogóle gdzie on jest? Tu jestem, debile, kto to kurwa był? Chodziłem z nimi do technikum, jak pewnego razu im zajebałem gazówkę i ją przerobiłem na palną, to teraz się domagają kasy za mój zajebisty biznes. Teraz się już nie będą domagać, kurwa, ale gastro złapało, jedziemy do tako. Tak! Borys, pamiętasz Maxa? To ten, który mi ocalił dupsko odpierdalając te fikoły. No ta, ciekawe co tam u niego. Pewnie podziurawiony gryzie glebę, no w sumie możliwe. O czym wy gadacie, potem ci opowiem. Kto to jest ten Max? Grałeś kiedyś w Max Payne'a? Nagrałem. No to mamy kolegę, który tak naprawdę nazywa się Maciek, ale coś mu odjebało i zaczął naśladować Maxa. To znaczy, ubiera się jak on, nosi broń taką jak on, wygląda kurwa tak jak on, a dobra czaje, a jak on Borysowi ocalił życie. Siedzieliśmy na lekcji i wjebało się C B. Chcieli nas odjebać za to, że wcześniej zajebali. Widzisz ich? Dobra, sekundzi wyskakujemy. O ja pierdolę, łysy, masz kopyto. Zostaw to kurwa profesjonalistom. Ożeż kurwa mać, ja pierdolę, Borys i Miłosz nie żyją. Pomścimy skurwieli, tak jest, weźmy im telefony, jak chcemy chłopaków pomścić. Masz rację. Łysy, oni chcieli pomścić tych gangusów, co ich odjebałeś u nas w chacie. Adi, przecież ty umiesz w komputery, weź te numery namierz, to pojedziemy i skurwieli zajebiemy. No dobra, ale chyba trzeba stąd spierdalać na razie, nie? No chyba trzeba. Wypierdalaj stąd, nigdy nas nie widziałeś, czaisz.
Czaję.
Mam coś. Dawaj. Greenwood cztery tam chyba mają siedzibę. Jedziemy tam, zadzwonię do Maxa, przyda nam się. Masz do niego numer.
Halo.
Max, jesteś nam potrzebny, gdzie jesteś?
Cold Steel.
Przyjeżdżaj kurwa prędko na Greenwood, będzie rozpierdol, bierz cały sprzęt jaki masz.
Pod czwórką mieszkają skurwiele, którzy nam odjebali Miłosza i Borysa.
Bosko nam ze śmiechu. Sami to wymyśliliście? A może jakiś pijaczyna z dołu wam w tym pomógł?
Kurwa, ogarnij się, pojebie. Idziemy. Skurwysyny jebane.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło.